Jakie bloki? A, e, no.
No do skrzynki.
Kuba, bo ja już się nie będę tłumaczyć i...
No dobra.
Cześć wszystkim. Dobra, słucham. E, no, musisz wziąć połowę tego, co masz w skrzynce, czy co tam masz.
No jak? Że, że pust, ale nie chcę do skrzynki.
No, no to mówię, no weź tego półstaka.
No wziąłem.
Kliknij shift i tym półstakiem kliknij na całego staka szybko dwa razy.
Dobra, nieważne.
Gratuluję kończenia.
Pull up!
<laughs> Jezus.
Ogar klo, ogar klocka. Wojtek, wszystko na pewno w porządku?
Nie wiem, nie wiem, w ogóle miniaturki coś sobie.
No ty wiesz, ja mam ciągle te same miniaturki, bo mi się nie chce zmieniać, ale
To mnie to patrzyłem, dobra, bez trzynaście w ogóle ja mam nie.
wiecie kiedy